Cześć, ja jestem Zbudowany, a dzisiaj mam dla Was recenzję zestawu Lego Ninjago siedem zero sześć sześć zero Spinjitzu Jay. Zapraszam do oglądania. Nie zwlekając już, pora otworzyć ten zestaw. A tak prezentuje się złożona już konstrukcja. W zestawie otrzymujemy dwa elementy zapasowe. Zacznijmy tradycyjnie od omówienia minifigurki. A oto i nasza minifigurka, czyli Legacy Jay. Ma ona bardzo ładne nadruki na nóżkach oraz przepiękny nadruk smoka na torsie, ładnie przechodzący do tyłu. A pod maską skrywa on dwa wyrazy twarzy. Pora więc omówić konstrukcję. A oto i nasze Spinjitzu. Jest ono w kolorystyce zielono-niebieskiej. A w tle widzicie elementy, które możemy zamontować do jego czterech uchwytów. Przyjrzyjmy im się z bliska. A oto i ostrza, czyli najprostsza akcesoria do naszego spinnera. Oto drugie z akcesoriów do naszego spinnera Jaya. I ostatnie, prawdopodobnie najbardziej zaawansowane, akcesorium do naszego spinnera. Bardzo podobają mi się te tajle z nadrukiem. Wszystkie z nich możemy wygodnie trzymać w jednym miejscu. Skoro to wszystko, co miałem Wam już dziś do pokazania, pora przejść do podsumowania. Podsumowując, do mojej kolekcji właśnie trafił zestaw, który jest bardzo fajny w zabawie oraz ładnie będzie prezentował się na półce. Dlatego moją oceną będzie osiem na dziesięć. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!